O, to, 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 to cię go interesuje.
Ale, ale będzie.
I ten tłusty bit! Przed!
Od trzech dni gada, że ale się na kur...
Nie, nie,
Przed!
ale się na kur...
nie. Poczekajcie, poczekajcie, widzowie.
Przed, w trakcie i po.
Ja mam tylko jedną rzecz do powiedzenia. Tuszol, jak usłyszał, że będzie na weselu musiał wypić szklankę wódki, to od tamtego momentu widzicie, co się z nim stało.
Widzowie, właśnie jakiś raper nas zaczepił i, i nam grozi...
Chyba Travis Scott jest ogólnie.
Yy, yy, z panią młodą kielicha trzeba za***ć, nie?
Zatańczymy, kur...
Nie jednego.
A takie hulajce, te kurwa. Uh, uh, uh.
Polkę, Polkę.
Nie pijemy wódki, nie pijemy wódki, bo całunek był za krótki.
Nie pijemy wódki. Tak był za krótko.
Zobacz, Wronek, jak dobrze się bawią ci, co się za babę nie muszą przebierać.
No, co?
Haha.
Widzisz, jaką mają imprezę?
Ja, kur... no.
Kurwa.
Nie, lizać się nie liczymy, nie ma.
Co nie kurwa?
Ty chyba jesteś chory.
No buziak.
On mnie może w policzek co najwyżej, jak mu, po, jak mu pozwolę.
Buziaka! Buziaka!
My powinniśmy zrobić tak, jak na filmach robią, że nie całujemy się tu, tylko obok, żeby to wyglądało, jak się liżemy.
No to jest na to prosty sposób, patrz, chwytasz go za ryj, kładziesz mu dwa kciuki kurwa na usta i se całujesz swoje y, kciuki.
No dobra.
A wygląda, jakbyś go całował w ryj. Patrz, takie, takie coś.
Ciekawe, jak to potem